Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus zeszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto podszedł trędowaty i upadł przed nim, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus powiedział do niego: Uważaj, nie mów o tym nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Oto słowo Pańskie. Tak, myślę o tym trędowatym, który przybiegł do Jezusa. Wiecie, że w Biblii trąd jest takim symbolem czego? Jest symbolem grzechu właśnie, grzechu, który doprowadza do tego, że człowiek jest niby żywy, ale tak naprawdę co? Tak naprawdę martwy, martwy wewnętrznie. Wiecie, trąd to słaba taka dość, znaczy kiepska dość choroba. Co prawda dzisiaj trąd jest dosyć prosty w leczeniu, w sensie znamy lekarstwo na trąd, bierze się lekarstwo, no i jesteś wyleczony. Tylko że trudno jest wyleczyć co? Co jest trudno wyleczyć? Skutki trądu, bo na czym polega trąd? Że niby żyjesz, ale twoje ciało zaczyna co? Zaczyna gnić, prawda? Zaczyna gnić, zaczyna się rozpadać, no właśnie, odpadają palce, czasem ucho, czasem nos. No właśnie są straszne rany, straszne okaleczenia. I co prawda trąd można wyleczyć, ale jak wyleczyć to okaleczenia, prawda, te zniekształcenia. Właśnie, pamiętam, kiedyś się dowiedziałem, że na przykład w Chinach są takie wioski, gdzie mieszkają byli trędowaci ze sobą razem, bo nie chcą wracać do społeczeństwa, bo się boją czego? Czego się boją? Odrzucenia, bo ich wygląd jest zniekształcony. Co prawda już nie są chorzy na trąd, ale ich wygląd jest bardzo zniekształcony. No i nie chcą się, prawda, pokazywać wśród zdrowych, żyją we własnym gronie w takich właśnie wioskach. Też warto wiedzieć, to już tutaj w Doboszowicach parę razy mówiłem, ale dziś jest sporo gości, to też powiem, żeby goście też usłyszeli, że wiecie, kto był jednym z najsłynniejszych na świecie opiekunów trędowatych w XX wieku.
Polak, taki ksiądz Żelazko, tak, mieszkał w Indiach i w Indiach jest postacią na miarę Matki Teresy z Kalkuty, tylko właśnie jakoś w Polsce jest słabo znany. Właśnie zakładał takie osiedla dla trędowatych, szpitale, pielęgnował ich osobiście, miał też wolontariuszy, właśnie doprowadzał ich do wyleczenia i później się też opiekował nimi po wyleczeniu, żeby właśnie doprowadzić ich do takiej wewnętrznej równowagi, żeby człowiek właśnie nie miał jakiegoś głębokiego poczucia odrzucenia samego siebie. Właśnie ojciec Żelazko, tam wielu romantyków jeździło do niego, szukając właśnie jakiejś takiej romantycznej przygody w tej opiece nad trędowatymi i niewielu wytrzymywało, bo okazywało się, że to jest po prostu charówka, nie? A nie żadna romantyczna przygoda. Więc warto wiedzieć, że nasz rodak, nie? Ojciec Żelazko, nawet był zgłoszony, powiem to głośno i się nie boję, mogą mnie nawet opisać w gazetach, nawet był zgłoszony raz czy drugi do pokojowej Nagrody Nobla. Komitet Noblowski odrzucił tą kandydaturę jako uzasadnienie, podając co? Co było uzasadnieniem odrzucenia tej kandydatury? Bo jest księdzem katolickim. Nie można mu dać pokojowej Nagrody Nobla, bo jest księdzem katolickim. Właśnie, to jest widać przeszkoda, nie? Bardzo duża. <laughs> W każdym razie, no to tak przy okazji tego trędowatego z dzisiejszej Ewangelii. Proszę Państwa, dlaczego o tym mówię wszystkim? Bo właśnie warto zwrócić uwagę na tą cechę trądu, że trąd potwornie zniekształca wygląd człowieka. Że wygląd człowieka właśnie jest niepodobny do człowieka. I właśnie na tym polega tak naprawdę grzech. My myślimy, że grzech to jest tylko jakieś takie przekroczenie prawa. Jak mnie Pan Bóg przyłapie, no to bieda, ale może mnie nie przyłapie, no to mi się śmignie. Trochę tak jak z policją, prawda, że czasami policja stoi z radarem, nie? I cała sztuka polega na tym, żeby co? Żeby sobie tam pomrugać światełkami, nie? Żeby w odpowiednim momencie noga z gazu zwolnić, przejechać obok policji i znowu można pruć, nie? Aby mnie nie złapali, prawda? Jak mnie nie złapali, to wszystko jest okej, nie dostałem mandatu, nie dostałem punktów, jestem gość, nie? I my trochę tak podchodzimy do relacji z Bogiem, tak zaliczeniowo, prawnie. I zauważcie, że Jezus walczył z takim podejściem. To jest podejście faryzejskie. Właśnie faryzeusze mieli takie podejście do relacji z Bogiem, takie właśnie prawne, zaliczeniowe. Że relacja z Bogiem polega na tym, żeby zaliczyć jakiś tam zestaw przepisów. Jak tu mam odfajkowane, zaliczone, to jest ten git, nie? A Jezus właśnie mówił, że to nie tak i tym naraził się między innymi na ich głęboki gniew. Mówił, że to nie o to chodzi w relacji. Zresztą no, wyobraźcie sobie, o na przykład pan Zbyszek i pani Maria, nie? Tam są 40 parę lat małżeństwem, ile? 7?
50. Właśnie, 50 lat są małżeństwem. I teraz wyobraźcie sobie, że ich małżeństwo polega tylko na tym, że zaliczają jakieś tam zobowiązania, nie? Że tam 3 razy na tydzień pocałowałem żonę, zaliczone, prawda? Raz tam, prawda, się przeszedłem z nią na spacer, raz na tydzień zaliczone, to mam z głowy i teraz mogę się zająć swoimi sprawami. Chcielibyście takich relacji? Rozumiecie, o czym mówię, nie? I teraz Bóg w Jezusie mówi, że też nie chce takich relacji, nie? Że to nie na tym polega relacja, nie? Że to relacja nie jest taka właśnie prawno-zaliczeniowa. I problem grzechu to nie jest problem tego, że skusiłem, prawda? Pamiętacie, jak się grało w gumę? Kto grał w gumę? Ja grałem w gumę, bo oprócz mnie i mojego brata na podwórku były same dziewczyny, to nie było wyjścia, nie? <laughs> No i tam właśnie były takie, nie? Skucha, nie? Prawda? Że skusiłem, prawda? No, prawda? Albo że przekroczyłem jakiś przepis i teraz oby Pan Bóg to nie zauważył, to jakoś to się śmignie. Okazuje się, że to nie o to chodzi, że Bóg od początku zaproponował człowiekowi co? Zaproponował człowiekowi, że człowiek może być obrazem, podobieństwem Boga, że możesz być jak Bóg. Bóg cię po to stworzył. To jest Jego pragnienie, Jego zamiar, żebyś był jak Bóg. Po to istniejesz. I Bóg to każdemu z nas od początku zaproponował, tylko żeby być jak Bóg, to trzeba poddać się kształtowaniu tak, jak Bóg mnie kształtuje. Tylko Bóg umie mnie ukształtować w taki sposób, żebym był jak kto? Jak Bóg. No, to nikt z nas nie wie tak naprawdę, co to znaczy być jak Bóg. No, widziałeś Boga na własne oczy, znasz Go dogłębnie. Rozumiecie, o czym mówię, nie? I właśnie sztuka polega na tym, żeby poddać się temu, jak Bóg mnie kształtuje w mojej codzienności, jak mnie prowadzi. No, wzorem w tym jest Matka Boża. Mówi się, że Matka Boża nigdy nie popełniła żadnego grzechu, co nie znaczy, że nigdy się nie pomyliła. Zauważcie. Na przykład potrafiła zgubić Jezusa na 3 dni. A mimo to mówimy, jest bez grzechu, jest doskonale ukształtowana na wzór, na obraz Boga. Dlaczego? Bo dała się w swojej codzienności prowadzić, nie? Krok po kroku prowadzić. Nawet jeżeli czegoś nie rozumiała, to właśnie pielęgnowała sobie to poczucie, Bóg wie, co robi. Nawet jeśli czegoś nie rozumiała. Bóg wie, co robi, wie, jak chce mnie ukształtować i ja chcę być taka, jaką On mnie ukształtuje. Właśnie to słynne powiedzenie Matki Bożej, niech mi się stanie według Twojego słowa. Natomiast my uparcie chcemy kształtować siebie i swoje życie według naszych wyobrażeń i z tego właśnie wychodzi straszliwa karykatura. I właśnie to jest problem grzechu. Problem grzechu to jest coś więcej niż tylko przekroczenie jakiegoś przepisu. Problem grzechu to jest właśnie zrobienie z siebie karykatury. Dlatego każdy grzesznik na dłuższą metę nie może znieść kogo?
Siebie, nie? Bo myśmy zostali stworzeni, żeby być obrazem Boga, Boga, który wszystko czyni jak dobrze. I zobaczcie, że my tak naprawdę nie potrafimy znieść świadomości, że coś zrobiłem jak źle. Jak coś zrobię źle, dlaczego tak do bólu będę walczył, żeby się za nic nie przyznać, że się pomyliłem, że coś zrobiłem źle? No bo nie umiem się z tym, co pogodzić, bo ja zostałem stworzony, żeby być obrazem Boga, który wszystko czyni jak dobrze, nie? Rozumiecie? Właśnie, i problem grzechu to jest właśnie problem zniekształcania samego siebie. Że zamiast obrazem, podobieństwem Boga, to ja coraz bardziej odkrywam, że jestem karykaturą Boga, że coraz mniej we mnie jest podobieństwa do Boga i nie mogę tego znieść. Właśnie dlatego trąd jest obrazem grzechu. Właśnie trąd, który tak straszliwie zniekształca człowieka. Żydzi się bali trądu. Trędowaty był traktowany jak martwy za życia. Musiał się wynieść poza osiedla ludzkie i nie wolno było trędowatym zbliżać się do zdrowych pod karą śmierci. Że ten trędowaty, który przybiegł do Jezusa, on w swojej desperacji przekroczył wszystkie tabu, żeby przybiec do Jezusa. Mało tego, Jezus, kiedy dotknął tego trędowatego, żeby go uzdrowić, też przekroczył wszystkie tabu. Wszystkie ograniczenia wtedy obowiązujące w tej scenie zostały absolutnie przekroczone. Absolutnie przekroczone. Ja do tego jeszcze wrócę. Ale właśnie, nie, że trędowaty był traktowany jak martwy za życia, że nie masz z nami nic wspólnego. Już nie jesteś człowiekiem w naszych oczach. Nie? Trędowaty, straszliwa rzecz w tamtych czasach. Nie? Jeżeli ktoś zachorował na trąd, to nie tylko, że tragedia była w tym, że zachorował, wtedy nie znano lekarstwa, ale właśnie jeszcze w tej społecznej śmierci. Nie? Wyobraź sobie, że żyjesz, ale w oczach wszystkich jesteś tak naprawdę martwy. Nikt do ciebie nie chce się zbliżyć, nie wolno tobie zbliżyć się do nikogo. Musisz się wynieść poza wszystkie ludzkie osiedla i nie wolno ci się zbliżać do miejsc zamieszkałych przez ludzi zdrowych. Rozumiecie? To jest coś gorszego niż kwarantanna z powodu COVID-a, bo sobie żyjesz, mieszkasz spoko w swoim domu, a tu musisz się po prostu wynieść, wszystko zostawić, wynieść się. Właśnie, więc w tym wszystkim, no właśnie, no to jest to, nie? Teraz zobaczcie, że co jest ważne, że ten trędowaty, nie? Ten trędowaty uznał bardzo ważną rzecz, że nie jest w stanie pomóc sobie co sam. Nie jest w stanie pomóc sobie sam i że potrzebuje kogoś mocniejszego, kogoś, kto potrafi przekroczyć tragedię choroby trądu.
prawda, kto potrafi przekroczyć, dźwignąć skutki trądu i kto potrafi przywrócić temu człowiekowi tak naprawdę życie, człowieczeństwo, wszystko. I tu jest taka ciekawostka, widzicie, bo mówiłem wam, że dzisiaj potrafimy leczyć trąd w sumie bez trudu. Znamy lekarstwo bardzo skuteczne na trąd, tylko nie potrafimy wyleczyć czego? Skutków trądu. Natomiast w Starym Testamencie jest parę sytuacji, gdzie Bóg leczy z trądu i za każdym razem co jest podkreślone. Na przykład słynna sytuacja, kiedy do króla izraelskiego przybył trędowaty generał wojsk syryjskich, niejaki Naaman, prawda? Ostatecznie trafił do proroka Elizeusza, został uzdrowiony z trądu i podsumowanie tej historii jest jakie? Że jego ciało stało się na powrót jak ciało małego dziecka. Tak zdrowe, tak delikatne. Że co jest charakterystyczne? Że Bóg leczył tych ludzi nie tylko z choroby, ale też z jej co? Skutków. To jest bardzo ważne. Że przywracał temu człowiekowi wygląd człowieka. I w ten sposób Bóg pokazywał swoją moc, nie? Że On potrafi to, czego my nie potrafimy. I jakby przygotowywał ludzi na to, co chce zrobić w Jezusie. Że w Jezusie chce nam w pełni przywrócić nasze człowieczeństwo. W pełni przywrócić naszą zdolność do bycia obrazem Boga. A zdolność do bycia obrazem Boga to jest zdolność do czynienia dobra i do czerpania głębokiej satysfakcji z faktu, że ja uczyniłem coś dobrego. To jest radość i szczęście Boga, który jest miłością. On nie potrzebuje wyników, On nie potrzebuje efektów, On nie potrzebuje zysków. On się raduje faktem, że jestem dobry i jestem zdolny czynić co? Dobro. To jest szczęście, radość Boga. I Bóg chciał się z nami tym szczęściem i radością co podzielić. Dlatego zobaczcie, i mimo tego, że myśmy wszyscy wszystko zniszczyli, w Jezusie się objawia Bóg, który mówi, co On chce. On nie musi, On nie ma żadnego przymusu. Nie istnieje żaden przymus, żadne zobowiązanie, które Boga by zmuszało, żeby cokolwiek nam przywracał. On nas obdarował, myśmy ten dar zniszczyli, zmarnowali. Trudno, mógłby być trudno. No teraz siedźcie z tym. On chce, On pragnie wszystko nam przywrócić. I zobaczcie, tu kiedy Jezus przychodzi żywy, prawdziwy na ten ołtarz, to właśnie w tym Jego upartym przychodzeniu objawia się to Jego pragnienie, że On ciągle na nowo pragnie nam przywracać wszystko, co tracimy.
Zobaczcie, my mszę świętą zaczynamy od przyznania się, że znowu coś tam pokiereszowaliśmy. On uparcie przychodzi, żeby uparcie znowu nam co? Wszystko przywracać. Jego pragnienie, pragnienie, które nie przemija. Pragnienie, którego doświadczył Abraham. Przyszedł Bóg kiedyś do Abrahama, mówi: pragnę dać ci ziemię, pragnę dać ci potomstwo. No i Abraham wiernie idzie za tym Bogiem, aczkolwiek za bardzo tego potomstwa co? Nie widzi. Wreszcie ma 100 lat, już sam, prawda, odpuścił tę myśl o potomstwie. Okazuje się, że kto pamięta? Kto pamięta o własnej obietnicy? Bóg. Okazuje się, że Bóg z tej obietnicy nigdy się co? Nie wycofał, nie? Jego pragnienie obdarowania Abrahama nigdy nie minęło. I właśnie tu chodzi o to, żeby na tym się zawiesić, na tym się zaczepić, na tym pragnieniu Boga, które nigdy nie minęło. Że Bóg pragnie, pragnie, abyś żył, abyś był i pragnie uparcie wszystko ci przywracać. Bo On nie chce, żebyś cokolwiek stracił, tylko pragnie wszystko ci przywracać. Tylko potrzebuje jednego, żebyśmy my do tego Boga uparcie co wracali. Kiedy widzę, że się pokiereszowałem, że się pokancerowałem, kiedy widzę, że znowu coś straciłem, to żebym, prawda, potrafił przyjść do tego Boga i przyznać się. Straciłem, pokiereszowałem, zmarnowałem, nie potrafię sam sobie tego, co przywrócić, ale ufam Twojemu pragnieniu, chcę. Chcę do Ciebie wracać. Chcę, żebyś wszystko mi przywracał, bo chcę być Twoim podobieństwem, tak jak mi zaproponowałeś. Właśnie to jest to spotkanie trędowatego z Jezusem. Wiecie, Jezus jeszcze na koniec mówi co? To już taka ostatnia myśl. Jezus na koniec jeszcze mówi co? Właśnie, żeby to dobrze zrozumieć, co Jezus nam przywraca. Że Jezus niekoniecznie przywraca nam zdrowie fizyczne, czy sprawność fizyczną. Niekoniecznie przywraca nam stracony majątek, czy firmę, która upadła, zbankrutowała. Niekoniecznie przywróci ci samochód, który rozbiłeś, czy coś tam, prawda? Niekoniecznie. Czasami tak bywa, czasami nie. Ale na pewno będzie przywracał ci twoje człowieczeństwo. Na pewno będzie ci przywracał porządek wewnętrzny. Na pewno będzie ci przywracał zdolność dobroczynienia, zdolność do bycia Jego obrazem i podobieństwem. I to nas czyni ludźmi. Właśnie, i ostatnia myśl. Jezus jeszcze odsyła tego trędowatego, uzdrowionego, żeby złożył ofiarę na świadectwo dla nich, jak mówi Jezus. Dlaczego na świadectwo dla nich? Żeby zobaczyli, że Jezus naprawdę potrafi to uczynić.
Dlaczego Jezus dotknął trędowatego i dlaczego ten trędowaty ma złożyć ofiarę? Już mógł Jezus pstryknąć palcami albo w ogóle tylko powiedzieć słowo i ten trędowaty byłby uzdrowiony. Więc wiecie, ta ofiara za oczyszczenie trędowatego to jest ciekawy obrzęd, bo tam trzeba było wziąć ptaka, nici szkarłatne, dwa kawałki drewna, miskę z żywą wodą, czyli taką zaczerpniętą ze źródła, a nie z jakiegoś tam byle stawu, nie? Czy kałuży. I taki obrzęd był dosyć dziwny, dla Żydów niezrozumiały, że trzeba było tego ptaka zabić nad tą wodą, tak żeby krew tego ptaka wpłynęła do wody, zmieszała się z wodą. Trzeba było związać te dwa kawałki drewna nićmi szkarłatnymi na kształt krzyża. Takie dziwne obrzędy. Tylko zobaczcie, że te dziwne obrzędy wyjaśniają się gdzie? Na krzyżu Jezusa. Nie? Że dwa kawałki drewna i krew i woda spływająca z boku Jezusa. I Jezus rozciągnięty na kształt co ptaka, nie? I Jezus dotykający, że to pokazywało, że to przywrócenie mi wszystkiego to Boga realnie kosztuje. To nie jest tak, że Pan Bóg tak sobie od niechcenia, tylko że On płaci realną cenę za to, żeby mi wszystko przywracać. Jest gotowy ciągle na nowo tą cenę, co płacić, bo w Jego oczach tyle jestem wart. Jestem wart tego, wiecie, że Żydzi uważali, że jeżeli ktoś dotknął trędowatego, to automatycznie przejmował na siebie jego co? Jego trąd. I właściwie taki człowiek był trędowaty od razu z marszu jako trędowaty. To jest właśnie to dotknięcie Jezusa, że On bierze na siebie ciężar, który dla ciebie jest zbyt ciężki. Ciężar skutków twojego grzechu, twoich pomyłek. Właśnie ten ciężar pokancerowania, zniekształcenia siebie jako człowieka, jako obrazu Boga, takiego zniekształcenia, którego ja po ludzku nie jestem w stanie, no nic nie jestem w stanie zrobić. Jezus przychodzi dźwignąć ten ciężar. Jezus przychodzi dźwignąć ten fakt, że ty sam dla siebie bywasz zbyt wielkim obciążeniem, że trudno ci znieść samego siebie. A Jezus przychodzi i pokazuje, że On potrafi wziąć cię na ręce i to nie na zaciśniętych zębach, tylko dlatego, że pragnie, że kocha. Jezus pokazuje, że jest gotowy zapłacić każdą cenę, żeby ci uparcie przywracać wszystko to, co zdarza ci się, co stracić. Nie? Więc właśnie oby nas poruszyło to pragnienie Boga. To pragnienie Boga objawione właśnie w rozlanej krwi, w wydanym ciele, właśnie w ukrzyżowanym Chrystusie.
I żebyśmy przychodzili do tego Boga pragnącego, żebyśmy pragnęli tego, co On pragnie, że nas nieustannie ciągle na nowo odnawiać, jako Jego obraz i podobieństwo, żebyśmy wreszcie uznali, że nie potrafimy sami z siebie być obrazem, podobieństwem Boga, że potrzebujemy przychodzić do Niego, żeby to On z nami to ciągle na nowo robił. Zobaczcie, jak my się często zniechęcamy, bo myślimy, że musimy wszystko zrobić sami. A Jezus przyszedł nas przekonać, że nie, że On chce wszystko zrobić. On chce sobie radzić z twoimi słabościami, z twoimi błędami, ze skutkami twoich błędów. On chce sobie radzić z twoimi grzechami i z tym wszystkim, z czym ty nie umiesz sobie poradzić. Tylko właśnie trzeba to wreszcie odkryć. Odkryć Boga, który chce dźwignąć ciężar, który dla ciebie jest zbyt ciężki. I nauczyć się przychodzić do tego Boga tak jak ten trędowaty. Nauczyć się przychodzić do Boga w taki sposób, że Bóg wreszcie mógł zacząć w tobie działać. Właśnie przestać wierzyć, że ja sam ze sobą coś jestem w stanie zrobić. To Bóg chce coś zrobić ze mną. Bo potrzebuję, żebym do tego Boga przychodził, wracał, prawda? I uczył się czerpać z tego, co On chce dla mnie zrobić. Amen. Słuchajcie, Pan Bóg czasami nie odpowiada na to, że przyszliśmy do Niego właśnie tak na pstryk. Czasami Pan Bóg daje czas, żebyśmy długo czekali, tak jak Abraham wiele lat czekał. Słyszeliśmy, że Abraham mówi, mam już 100 lat, moja żona 90. Z różnych powodów Pan Bóg to robi, ale tak mi chodzi po głowie, że Pan Bóg to robi też i po to, żebyśmy my sobie nie myśleli, że nam się co należy. Że to jest bardzo niebezpieczne, kiedy człowiek przychodzi do Pana Boga z takim podejściem, że mi się należy, z takim podejściem pretensjonalnym, właśnie takim podejściem, że ma być na już i tak jak ja chcę. I właśnie czasem trzeba właśnie długiego czekania, żeby to w człowieku się złamało, przełamało i żeby człowiek uradował się z daru, nie? Z tego, że Pan Bóg nie musi, ale Pan Bóg chce. Tak, że Pan Bóg chce mnie obdarować, chce coś dla mnie zrobić, że chce mnie, że Pan Bóg chce mnie, właśnie mnie chce po imieniu i że chce mi wszystko przywracać. Właśnie taki, ten powód mi tak dzisiaj jakoś tak brzęczy w głowie, że Pan Bóg czasem czeka, żeby w człowieku umarło to przekonanie, że mi się coś należy, że mam mieć na już i w ogóle, i że Pan Bóg do moich usług. On chce wszystko ci dać, chce wszystko ci przywrócić, tylko żebyś był w takim wewnętrznym stanie, żebyś się tym uradował. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.